Padaj mi.
Dawaj, Krzysiek.
Niech będzie otwarty. No i kurwa zamknął.
Toż się otworzy.
Krzysiek.
Jak chcesz jeszcze.
Krzysiek, jest piątek szabrowania schowków w samochodach, początek.
O, jaki ładny ten Ford
Dawaj, patrz co tam jest.
O kurwa, ten ładny.
jest. Co, Mazda ładna?
Dawaj.
Ładna Mazda.
Dawaj, schowek szabruj.
A kurwa.
No ale wnętrze faktycznie w dobrym stanie.
Dawaj.
Piękna Mazda.
Mhm.
Co, nie ma nic, papieru nie ma. Dawaj następny lecimy.
Kurwa, Mazda. Dobra. Ładna.
Ładny, nie?
Ceny nie ma taka bezcenna.
O kurwa. Taki duży bagażnik.
Bagażnik duży, nie? No.
Ładna Mazda.
Szkoda, że haka nie ma tylko.
Z kogo?
Haka! Bym brał.
A wy co wziął?
I nie w automacie.
A, a co?
Krzysiek, ale patrz, Passat jest na przykład w kombi. Czarny.
A w Passacie to zawsze bogato w schowkach.
Oj, patrz, jacyś patrioci jeździli, bo o, Polska walcząca i Wołyń czterdzieści trzy.
Już, a już tego Passata to wyśmiali już nie raz.
Tak?
No pewnie, za, za te naklejki.
Ja jakoś nie widziałem. Tak? Do tej pory. Nowość. Siateczka. Bagażnik jaki duży. Co, w automacie czy nie ręcznie? Diesel? Benzyna? Co tam na pokładzie? Haka ma? Nie ma.
Nie ma. Nie ma.
Z- otwórz bagażnik może. Zobaczymy czy... O! No, całkiem duży bagażnik. Normalnie się przespać można. To kable są do tego.
Ty zobaczył, chciał kable zawinąć, a to jest wiązka z tego, z subwoofera, no.
Do głośnika. Wiesz? Z subwoofera. Taki głośnik duży, że potem się jeździ, robi bum, bum, bum w aucie.
Ale wiesz co?
No. No ładnie utrzymane auto.
To by Kargul oszalał, jakby taki...
Ładny, a i wiesz co? No. Na jego zniżka będzie.
Co będzie?
Zniżka.
Zniżka?
Tak.
A to te zniżki to masz na wszystkie, nie, Radek?
No, pewnie.
A wiesz dlaczego?
Nie wiem. Co?
Poznaj dlaczego.
Znalazłeś jakąś wadę już tego auta.
Chodź ci pokażę.
No.
Otwórz drzwi, tak.
Te?
Tak.
No.
Zajrzyj do środka. Co jest?
Kratka?
Tak.
A. No i co?
pięćdziesiąt procent zniżki masz. O C.
No, ale na działalność.
O C.
Ale na działalność masz.
Nie.
No.
Prywatny będziesz miał i, i, i też.
No, czyli okazja.
Yy...
Wiesz.
No.
Zareklamujmy klientom, nie?
No ja wiem, no.
Naprawdę mówię.
No.
Ty, Krzysiek, byś powiedział majorowi.
Bo ja miałem Fiata dużego.
No.
Miałem z kratą z tyłu.
Żeby major wymienił auto?
Nie, żeby go zuła w ten, w zusie ubezpieczył.
To by wiesz co? Ja ci powiem, pięćdziesiąt procent miałem zniżki od razu.
No.
No.
U, ubezpieczony.
A, a za te naklejki to zwyżka patriotyczne, zobacz.
Gdzie?
Zwyżka?
Wa Warmia czterdzieści trzy. Wilkowo. Pamiętamy. To jest Podkowa.
Wołyń!
No Wołyń, no.
Wołyń, Wołyń. No.
A P to jak pan Kononowicz. Ryba.
Znaczy też katolik jeździł.
O, święty Krzysztof.
No.
Mhm.
Nie schodzi.
O, widzisz? Patrzcie.
Krzysztof, ale ty sam święty, to po co tobie znaczek?
Patrzcie. Patrzcie, jak świętokradztwo nagrywam teraz.
Zostaw, bo to może... Yy, <laughs> szczęśliwy jest dla tego samochodu obrazek, wiesz.
Jak świętego Krzysztofa za...
On jeździł, w wypadku nie miał, a ty zdejmiesz i od razu wypadki będą. Bo na zimę to akurat do skrobania szyb w sumie.
No.
Już mam coś.
No.
O, ktoś zakupy zostawił przy renówce.
Ty, Krzysiek, zakupy ktoś zostawił, zobacz.
Krzysiek, zobacz, ktoś zakupy zostawił przy renówce.
Zobacz, ty.
Co?
Zakupy ktoś zostawił.
Weź te zakupy. Ktoś zapomniał. Olej dobry.
Nie, puste.
I zabawki dla majora.
<laughs>
Wiaderko.
A jak renówka? Krzychu, czarna? Taka też nie ma. Może ty, może ty na japoński się przewróć, Krzysiek, Honda. Dobra. Co, otwieramy bagażnika? O, komplet tu. Komplet? Trzy.
Dawaj, Krzysiek, ten dywan wynoś w kto krowę.
Masz o.
Trzy. A czemu trzy?
Zabieraj dywan.
Tajemnica.
No bo już raz był tutaj Krzysiek. I zostały trzy tylko. Bierz dywan w krowę, Krzysiek.
Ty taki trochę podobny do Opla nawet, bo Krzysiek w sedanach
Pod piecem kaflowym sobie położysz.
gustuje. A, a czemu nie japoński, Krzysiek? Powiedz. O kurna, zobaczcie jaka ta nalepka yy, radykalna. Zostań sto metrów albo za, za